Według specjalistów od zdrowia dziennie powinniśmy spożywać pięć porcji warzyw i owoców.
According to health experts, take five portions a day. But with our busy lifestyle, it's something.
W dzisiejszym pędzącym świecie łatwo o tym zapomnieć.
The Hungarian company Flavon is a solution negligence.
Flavon Group oferuje rozwiązanie tym, którzy nie potrafią poświęcić uwagi na właściwe odżywianie.
The company takes its name from
Firma nawiązuje w swojej nazwie do flawonoidów, które są antyoksydacyjną częścią ochrony naszego organizmu.
is antioxidant Understanding what
Mając świadomość, że do poprawnego funkcjonowania naszego ciała poszczególne narządy potrzebują różnych owoców i warzyw, firma co roku produkuje trzysta sześćdziesiąt tysięcy słoiczków owocowego i warzywnego suplementu diety.
various organs in our body need, they about fruit and vegetable supplements. But what's so innovative about products?
Nasze produkty są innowacyjne przede wszystkim dlatego, iż zawierają niezliczone ilości substancji aktywnych obecnych w owocach i warzywach.
Mindenki szeret
Każdy lubi jeść konfiturę, każdemu konfitura kojarzy się z babcią, z czymś miłym, przyjemnym, a nie z zażywaniem lekarstwa i dlatego ogromną zaletą naszego produktu jest właśnie jego konsystencja.
Ez a lekvár
Ta forma konfitury żelu jest również z punktu widzenia fizjologicznego, więc także pod względem wchłanialności bardzo, bardzo korzystna dla organizmu. A to, co najważniejsze, że ludzie polubili tę całkowicie nową formę. Myślimy, że przy produktach w formie żelu wchłanianie substancji czynnych jest o wiele łatwiejsze. Wiemy również, że w tak naturalnej formie występują one także w środowisku.
The brain behind Flavon Group is Laszlo Gál, a former employee of American dietary supplement giant Herbalife and Gál set up Flavon Group in two thousand four.
Założyciel Flavon Group, Laszlo Gal, wcześniej pracował w amerykańskich firmach Herbalife i Tahitian Noni, zajmujących się dystrybucją suplementów diety Herbalife i Tahitian. Laszlo Gal w roku dwa tysiące czwartym założył Flavon Group, który rocznie osiąga obroty rzędu dwunastu milionów euro.
Today he turns over about twelve million euros a year. And as a result, Gál and Flavon Group are country representatives in the two thousand Business Awards and the Entrepreneur.
Dzięki tym osiągom pan Gal oraz firma Flavon Group będą reprezentowali Węgry w kategorii Przedsiębiorca Roku w konkursie Wielka Europejska Nagroda Przedsiębiorczości dwa tysiące jedenaście.
Mindenképp azt gondolom, hogy a termék terméket forgalmazni, ami megkapható a boltokban sem.
Potrzebny jest produkt jedyny w swoim rodzaju. Jeżeli chcemy dystrybuować taki produkt, który dostępny jest też w sklepach, nie mam większych szans.
Harmadik marketing,
Wtedy potrzebny jest jeszcze bardzo dobry marketing, uczciwość i trzeba znaleźć
és meg kell jó emberek.
The marketing plan that Flavon Group deploys is a multi-level marketing model.
odpowiednich ludzi. Flavon Group sprzedaje swoje produkty w systemie multilevel marketingu.
Gál wanted to use his experience in the field of multi-level marketing, so he initiated Flavon Group Consumer Club.
Laszlo Gal, wykorzystując swoje doświadczenie w sprzedaży sieciowej, stworzył klub konsumenta Flavonmax.
Each customer has the opportunity to become a salesperson for the company, spreading the word about its products to the next generation of consumers and earning a in the process.
Każdemu konsumentowi dał możliwość zdobywania prowizji poprzez podjęcie się dystrybucji produktów firmy i przekazywania informacji o nim kolejnym generacjom klubowiczów.
És ebbe az az egész cél, hogy
I najlepsze w tym wszystkim jest to, że tutaj nie ma granic. Tak więc jeżeli ktoś chce odkryć jakiś kraj albo znaleźć ludzi, którzy są chętni do spożywania produktu, to weźmie on udział w podziale profitów z obrotu z danego
tehát valaki fölfedez egy országot, találja embereket, akik embereket, akkor ő ott vállalja a részt annak az országnak forgalmában.
So successful has Gál been that he now has over one hundred thousand consumer members, many of whom work solely for Flavon Group, earning a salary as brand
kraju. Laszlo Gal dzięki temu systemowi jest człowiekiem sukcesu. Dzisiaj jego klub konsumenta ma ponad sto tysięcy klubowiczów. Właściciel firmy docenia ogromne znaczenie ich pracy.
acknowledges their importance.
Válaszolni lehetne ezt
Pytano mnie o to w jednej z angielskich gazet, gdybym miał stracić w trzęsieniu ziemi swoją fabrykę czy swoją grupę, z czym przyszłoby mi żyć łatwiej.
a gyáramat mondjuk a gyárat hamarabb
Fabrykę szybciej odbuduję niż grupę.
The consumer who spreads the word about the product up to sixty percent commission right from the start.
Konsument, który poleca produkt, od razu może wziąć udział w podziale sześćdziesięciu procent zwrotu podstawowego. W zależności od tego, ile miesięcy jest w klubie, firma płaci dwadzieścia procent na trzech aktywnych poziomach lub pięć procent na dwunastu poziomach.
Depending on whether the consumer joined the club, the company pays back twenty percent on three active levels or five percent on twelve active levels. In addition, top distributors can get up to five percent extra bonus as well.
Poza tym wszystkim liderzy jeszcze mogą wziąć udział w podziale pięciu procent ekstra bonusu.
Hálózatos értelemben felgyorsítja az eladási folyamatát, hiszen egyből oda visszük a terméket a fogyasztónak.
Sprzedaż sieciowa z jednej strony przyspiesza proces sprzedaży, gdyż bezpośrednio produkt trafia do konsumenta. Ale nie tylko to jest szczególne, tylko także to, że stwarzamy swego rodzaju pragnienie.
Nem csak ez a különlegessége, hanem az, hogy Nagyon sok emberben ott van a vágy, hogy szeretne egészségesebb lenni, szeretne többet jövedelmet, de nem tudja, a megoldás.
W bardzo wielu ludziach istnieje pragnienie, żeby żyć zdrowo, chcieliby mieć także większe dochody, ale nie wiedzą, co zrobić w tym kierunku. Kiedy więc ludzie tracą pracę, to mają niewątpliwą okazję do tego, żeby samemu się o siebie zatroszczyć, a nie prosić o pomoc państwa i urzędy.
The future of the company depending on its consumer club members continuing to spread the word about its products, Flavon Group knows the value of
W związku z tym, iż przyszłość przedsiębiorstwa zależy od tego, by klubowicze nadal głosili jego dobre imię, dlatego Flavon Group również zdaje sobie sprawę, jak ważne jest zachowanie prostoty rzeczy.
In the production center near Debrecen, Flavon Group manufactures only five
W centrum produkcyjnym niedaleko Debreczyna wytwarza się pięć produktów.
Az egyik az az, az egyik oka annak, hogy miért van termékünk, hogy minél egyszerűbb legyen azoknak az embereknek, akik a terméknek az értékesítésével, forgalmazásával foglalkoznak.
Jednym z powodów istnienia tylko pięciu produktów jest to, żeby było to jak najprostsze dla ludzi, którzy zajmują się sprzedażą i dystrybucją produktu. Jednym z wielu, ale zapewne najważniejszym uzasadnieniem było dla nas to, żebyśmy dali im przejrzystą i prostą gamę
Talán a legfontosabb egyszerűség az minden palettánk.
Nem akarjuk őket elvakítani tudománnyal, hanem azt akarjuk, hogy tudják, hogy ezért termék.
produktów. Nie chcemy im mydlić oczu nauką, nie tworzymy mistyfikacji, tylko prostotę, ażeby wszyscy wiedzieli.
Nem misztifikálni akarjuk ezt egyszerűen tartani. Mindenki tudja, hogy gyümölcsre szüksége van, de nem jutnak hozzá napi szinten.
Potrzebujemy owoców i warzyw, ale nie potrafimy ich dostarczyć organizmowi codziennie w odpowiedniej ilości.
Mi odaadjuk neki
I tę właśnie odpowiednią ilość owoców i warzyw my im dajemy. Firma Flavon Group dzięki innowacyjnym produktom i sieci dystrybucji jest dalekosiężną gwarancją zdrowia i sukcesu dla samej siebie, stwarzając taki model, który pomaga w osiągnięciu zdrowia i sukcesu przez konsumentów.
Creating a model that promotes health and success for its consumers, Flavon Group, through its innovation of its products and its sales network, is guaranteeing long-term health and success for itself. They have demonstrated a very clear understanding of had the courage and conviction to translate that
Zademonstrowali swoje jasne przekonanie do tej biznesowej możliwości. Mieli odwagę i wiarę przekształcić je w sukces.
They have demonstrated
Pokazali bardzo poważną determinację. Kiedy przechodzili przez ciężkie czasy i mieli do dyspozycji mało pieniędzy, bardzo ciężko pracowali, co było niezbędne do biznesowego startu.
were times they put in hard work necessary.